Część pierwsza. Zrozumienie emocjonalnego bagażu. Rozdział pierwszy. Jak rozwija się bagaż emocjonalny? Aby lepiej zrozumieć, czym jest bagaż emocjonalny, najpierw musimy sobie powiedzieć, czym w ogóle są emocje. Najkrótsza definicja brzmi: krótka, intensywna reakcja psychofizyczna na bodziec. Skoro emocje to krótkotrwała reakcja na bodźce, to dlaczego czasami pozostają w nas na dłużej? Dlaczego ten zlepek uczuć, myśli i wrażeń przeżywamy raz po raz, nawet jeśli wcale tego nie chcemy? Krótka odpowiedź brzmi: emocje zostają w nas, ponieważ je tłumimy, nie rozumiemy ich albo podsycamy własnymi myślami. W takiej sytuacji zamiast przeminąć, zapętlają się i trwają. Oczywiście ta uproszczona odpowiedź nie uwzględnia fizjologicznych uwarunkowań, na które bezpośrednio nie mamy wpływu, bo nie o tym jest ta książka. Skupiamy się raczej na tym, co zależy od nas, na uwarunkowaniach, na które mamy wpływ. Mówimy więc o bagażu emocjonalnym, który w pewnym stopniu powstaje za naszym przyzwoleniem, jest uformowany przez zapętlanie się myśli i uczuć, co stanowi pewną formę wewnętrznego chaosu. Ten niewidoczny ciężar, który nosimy, to brzemię wpływające na niemal każdy aspekt naszego życia. Emocjonalny bagaż jest niematerialny, ale czai się w podświadomości, pojawiając się w myślach, zachowaniach i relacjach z innymi. Manifestuje się na różne sposoby, jako uporczywy głos mówiący, że nie jesteś wystarczająco dobry, jako ciągły niepokój, że coś pójdzie nie tak, lub jako uraza wobec osoby, która zraniła cię lata temu. Z biegiem czasu te emocje gromadzą się, obciążając cię, wysysając energię i zniekształcając perspektywę. Często nie dostrzegamy emocjonalnego bagażu, bo jest zakamuflowany przez emocjonalny makijaż, przez co staje się głęboko zakorzeniony w naszej tożsamości. Mówimy sobie, taki po prostu jestem albo takie jest życie. W rzeczywistości jednak emocjonalny bagaż nie jest nieodłączną częścią ciebie. To wynik przeszłych doświadczeń, które trzymasz, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I tak jak możesz uporządkować pokój czy plecak, sortując i wyrzucając to, co już ci nie służy, możesz również oczyścić swój emocjonalny bagaż, uwalniając się od ciężaru, który cię hamuje.
Jak rozwija się bagaż emocjonalny? Bodźce i traumy. Aby lepiej zrozumieć, jak rozwija się emocjonalny bagaż, musimy bardziej zgłębić pojęcie bagażu emocjonalnego. Bagaż emocjonalny to akumulacja nierozwiązanych emocji, przeszłych traum i ograniczających przekonań, które nosimy ze sobą przez całe życie. Tworzy się on, gdy przeżywamy wydarzenia, które wywołują intensywne uczucia, których nie przetwarzamy w pełni ani nie rozwiązujemy. Te doświadczenia mogą obejmować ważne wydarzenia życiowe, takie jak śmierć bliskiej osoby, bolesne rozstanie czy zaniedbanie w dzieciństwie, a także mniejsze, wydawałoby się nieistotne momenty, które jednak pozostawiają trwały ślad. Kiedy doświadczamy bolesnego lub traumatycznego wydarzenia, nasz umysł stara się chronić nas, przechowując pamięć o tym zdarzeniu wraz z towarzyszącymi mu emocjami. Ten proces ma na celu pomóc nam uczyć się z doświadczeń i unikać podobnych sytuacji w przyszłości. Na przykład, jeśli zostałbyś zraniony w poprzednim związku, twój umysł może trzymać ten ból jako ostrzeżenie, by być ostrożnym w przyszłych relacjach. Jednak gdy nie przetwarzamy tych emocji w sposób właściwy, gdy je tłumimy, ignorujemy lub unikamy, zostają one utknięte, jak nierozwiązane pliki, które ciągle działają w tle naszego umysłu. Bodźce odgrywają kluczową rolę w rozwoju bagażu emocjonalnego. Bodziec to każdy czynnik, wydarzenie, słowo, zapach, piosenka, który aktywuje wspomnienie lub emocje z przeszłości. Na przykład zapach konkretnego perfumu może przypomnieć ci o byłym partnerze, natychmiast wywołując uczucia smutku, gniewu lub tęsknoty. Kiedy zostaniesz pobudzony przez taki bodziec, twój mózg reaguje, jakbyś przeżywał pierwotne doświadczenie, wzmacniając związany z nim emocjonalny bagaż. Traumy, zarówno duże, jak i małe, mają znaczący wpływ na nasz emocjonalny bagaż. Trauma nie musi być dramatycznym, życiowym wydarzeniem. Może to być wszystko, co wywołuje ból emocjonalny lub cierpienie. Dla niektórych może to być dorastanie w domu, gdzie miłość była warunkowa, zawsze odczuwali potrzebę zasłużenia na aprobatę. Dla innych może to być upokorzenie związane z byciem prześladowanym w szkole lub odrzucenie podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Te wydarzenia, choć mogą wydawać się incydentami jednostkowymi, pozostawiają ślady emocjonalne, które kształtują to, jak postrzegamy siebie i świat wokół nas. Z biegiem czasu te nierozwiązane emocje gromadzą się, tworząc warstwy emocjonalnego bagażu, które wpływają na to, jak myślimy, czujemy i zachowujemy się.
Możemy rozwinąć ograniczające przekonania, takie jak nie zasługuję na miłość lub zawsze poniosę porażkę na podstawie przeszłych doświadczeń. Te przekonania stają się głęboko zakorzenione w naszej psychice, wpływając na nasze decyzje, działania i relacje, często bez naszej świadomości. Wpływ na codzienne życie. Rozpoznawanie swojego emocjonalnego ładunku. Teraz, gdy rozumiemy, jak formuje się emocjonalny bagaż, przyjrzyjmy się, jak wpływa on na nasze codzienne życie. Prawda jest taka, że większość z nas nosi więcej bagażu emocjonalnego, niż zdajemy sobie z tego sprawę, a to obciążenie wpływa na nas w sposób, który może nie być od razu widoczny. To jak chodzenie z ciężkim plecakiem, do którego już się przyzwyczailiśmy, że nie zauważamy już obciążenia, jakie on powoduje. Jednak wpływ jest obecny, cicho zagraca każdy aspekt naszego życia. Relacje. Jednym z najważniejszych sposobów, w jaki emocjonalny bagaż wpływa na nas, są nasze relacje. Kiedy nosimy nierozwiązane emocje z przeszłych doświadczeń, nieuchronnie przenoszą się one na nasze interakcje z innymi. Na przykład, jeśli zostałeś zraniony w poprzednim związku, możesz mieć trudności z zaufaniem innym, nawet jeśli nie zrobili nic, aby zasłużyć na twoje podejrzenia. Możesz reagować obronnie, odpychając ludzi, by chronić się przed ponownym zranieniem. Albo możesz zauważyć, że ciągle przyciągasz te same toksyczne relacje, nieświadomie odtwarzając dynamikę przeszłości w próbie rozwiązania nierozwiązanych problemów. Poczucie własnej wartości i pewności siebie. Emocjonalny bagaż może podważyć nasze poczucie własnej wartości i pewność siebie. Kiedy nosimy negatywne przekonania o sobie, takie jak nie jestem wystarczająco dobry lub nie zasługuję na szczęście, zaczynamy traktować te myśli jak prawdę. Ten wewnętrzny dialog staje się samospełniającą się przepowiednią, wpływając na to, jak postrzegamy siebie i jakie szanse podejmujemy. Możemy unikać podejmowania ryzyka, bać się realizować nasze marzenia, albo godzić się na mniej niż na to zasługujemy, ponieważ nasz emocjonalny bagaż mówi nam, że nie zasługujemy na więcej. Podejmowanie decyzji i zachowanie. Emocjonalny bagaż może ściągnąć nas w kierunku wzorców samosabotażu. Kiedy jesteśmy przytłoczeni nierozwiązanymi emocjami, możemy podejmować decyzje, które nie odpowiadają naszym prawdziwym pragnieniom ani wartościom. Na przykład, możesz zostać w pracy, której nienawidzisz, ponieważ boisz się porażki, lub odkładać projekty, które są dla ciebie ważne, z obawy, że nie będą doskonałe. Te zachowania często mają korzenie w przeszłych doświadczeniach, gdzie nauczyliśmy się kojarzyć pewne działania z bólem, odrzuceniem lub porażką. Zdrowie fizyczne.
Ważne jest, aby zauważyć, że emocjonalny bagaż nie tylko wpływa na nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne, ma również głęboki wpływ na nasze zdrowie fizyczne. Noszenie nierozwiązanych emocji powoduje stres, który uruchamia reakcję walki lub ucieczki w organizmie. Z biegiem czasu przewlekły stres może prowadzić do szeregu problemów zdrowotnych, w tym bólów głowy, problemów trawiennych, osłabienia funkcji odpornościowej, a nawet chorób serca. Kiedy nie rozwiązujemy naszego bagażu emocjonalnego, nasze ciała ponoszą tego konsekwencje, manifestując ciężar, który nosimy, w postaci fizycznych dolegliwości. Produktywność i kreatywność. Emocjonalny bagaż może również tłumić naszą produktywność i kreatywność. Kiedy nasz umysł jest wypełniony nierozwiązanymi emocjami, trudno jest skupić się, myśleć jasno lub wykorzystać nasz potencjał twórczy. Stajemy się psychicznie i emocjonalnie wyczerpani, niezdolni do mobilizacji energii lub inspiracji, potrzebnych do realizowania naszych pasji lub osiągania celów. To tak, jakby nasz umysł był tak zajęty przeszłością, że nie ma miejsca na teraźniejszość czy przyszłość. Poczucie spełnienia. W końcu bagaż emocjonalny uniemożliwia nam doświadczanie prawdziwego spełnienia i radości. Trzyma nas w przeszłości, odtwarzając stare historie i rany, zamiast pozwolić nam na przyjęcie obecnego momentu. Może się zdarzyć, że ciągle szukamy szczęścia poza sobą, wierząc, że jeśli osiągniemy kolejny cel, kupimy kolejną rzecz lub znajdziemy kolejną relację, w końcu poczujemy się pełni. Ale prawda jest taka, że tak długo, jak będziemy nosić emocjonalny bagaż, nigdy nie znajdziemy pokoju i zadowolenia, których szukamy. Aby skuteczniej radzić sobie z emocjonalnymi zawirowaniami, zechcemy pobieżnie przyjrzeć się fizjologicznym uwarunkowaniom. O tym w rozdziale drugim, części pierwszej. Anatomia i fizjologia.